Siemanko widzowie! Dzisiaj nagrywamy ze Stumble Guysa. No wiem, że jest trochę późno, jak to znaczy, no jak oglądacie, u mnie jest dziewiętnasta. Może nie aż tak późno, no ale wiecie widzowie. Yy, nie miałem z czego nagrać tak na szybko, co nagram Stumble Guysa. Wiem, że wam się to... No tak średnio wy to oglądacie, no ale no widzowie, musicie to zrozumieć, że już nie miałem czasu. Więc dobra, jest ze mną mój młodszy brat.
Siemanko widzowie.
No i co, lecimy. Ale teraz to po prostu będą to takie customowe gry. Randomowe. Tylko poczekajcie sobie, otworzę to. Tutaj mamy takie coś. Może coś nam widzowie akurat fajnego dropnie.
Jak się otwieramy.
I? Kurde. Aj. Takie pięćset gemów. Klejnotów tu. No byłoby fajnie.
Nie musicie e, oglądać odcinków z Stumble Guys, ale możecie. Nikt was nie zmusza.
Hmm. Dobra. Tu go zapraszam. Mhm, mhm. Dziwne, ale okej. Dobra, widzowie, wpiszemy po prostu kod. Mm. No więc co, nie będę wam tu nudzić. Dobra, widzowie, mamy i gramy. Uwaga.
Ty jakieś ustawiłeś?
To jest randomowe, widzowie, to jest totalnie randomowe i nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie, ale mam nadzieję, że tak.
Randomowy.
Jeszcze próbuję ten mikrofon ogarnąć. Ale chyba słyszycie, nie? Co to jest?
Co to jest? Nawet ja chyba w tego nigdy nie grałem.
No ja też. Jak ja już... Dobra, może nie aż tak dawno, bo ostatnio Stumble Guys, bo ostatnio nagrywałem, nie?
O, ale wyjść!
No ale bez tych nagrywków to już kurde no...
Pierwszy jestem.
No dawno nie nagrywałem.
Pierwszy jestem.
Co to jest? A to trzeba unikać tego, okej. Jest, bro.
I? Który jesteś?
Kurde.
<clears throat> Bo ja chyba trzeci albo czwarty.
Gdzie to pisze? O, no.
Kurde.
Wystrzał. No co?
Kurde.
Sekundę później to bym był.
Dobra, lecę.
O kurde, zaś to. Nie. Oh no. Oh no. Leć, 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 leć.
To co tu było?
Co było, co to było? To ja mogę...
Dobra, lecimy tu.
Dobra. Dobra, przeżyję to.
Lecimy. Hmm? Hmm?
Bo ty to bardzo ogarniają. Może taki blok dasik byłby na końcu. Nie no dobra. Na razie nie wiem co, czy, czy to przetrwam, nie? A ja, a ja już...
Dobra, ja chyba tego nie przetrwam.
Aha. To sorry, też trzeba uważać.
No właśnie, ja jestem na laserach i...
Nie.
No czemu teraz do, ja do tych laserów wpadłem?
Nie.
Jest.
Co?
Przetrwałem lasery.
Dobra.
Dobra. Dobra.
Dobra, dobra. Dobra.
To fajnie.
Je, pierwszy. Pięknie, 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 pięknie.
Bardzo ładnie.
Ten widzowie nie będzie jakiś mega długi odcinek. Kaj ty jesteś? Czy ty dopiero tu jesteś? Ej, bo cię boty wyprzedził. Co ty robisz?
Nie wiem.
A nie. Ej, dobra, ty jesteś tak daleko? Chyba? A nie, dobra, ty już masz koniec. Ja!
No nie mogę.
Weź te... Dobra, i ty się tu zrespiłeś. Dobra, dead. Bartek dead. Dobra, masz farta.
Ósmy. Ósme miejsce. Bałem się, że nie przejdę.
A tam sobie widzowie poczekamy na, na nich.
Dobry.
Jeszcze na trzy, dwie osoby, please.
Jeśli to już leci jedna osoba.
No, pięknie. Uwaga, co teraz będzie? Proszę coś fajnego.
Nie, to nie głupia mapa.
Tylko nie jakaś, nie wiem. Tylko mega fajna ma być.
Ale będzie mocna. Ale nie trudna. Nie, nie lubię tej mapy.
Nie. Co to? A to to jest dobra. To, przy, to przynajmniej wiem, co to jest.
Ej, ale wiem, chodź bokiem tędy, bo tyle.
A no wiem, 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 wiem.
Chodź właśnie, bo mamy serca.
Się nie da chodzić.
Ale to dopiero dalej.
Wiem, wiem, wiem. Ej, tu się nie da przy...
Ja nie...
Aha.
Ja nie, nie idź, bo... Dobra. Weszłem trawą, więc ale...
Tam się nie dało iść. Kurde. Nie mogę, ja dopiero przez ciebie tu jestem. A ty też tu jesteś.
Dobra, jeden.
Ej, dobra, nie widziałeś, jak spadłem. Chyba.
Dobra. O kurde. Czemu tamtego nie było?
Jest.
Ty to się tu idzie? Czekaj. Tu nie? No. Tam jest... Dobra, tam się nie dało przeskoczyć, to jest nierealne.
I chodź tam.
Gdzie?
Please. Ja już tam jestem. A oni to usunęli chyba.
Jest. No, mówię, że tam się nie da wejść. Ja tam nie mogłem wejść. Ty, bo to przegramy. Ej, przegram to. Ty, ty już to przeszłeś?
No.
Aha. Szybko, szybko.
Ja muszę tylko...
Dobra, S M S. Piu, piu. Goodbye. Ha.
Jeszcze bym nie przeszedł.
No, no, a nagle nie przychodzisz.
Jak gdybyś tego nie przeszedł. Ale szkoda, że oni to usunęli.
Na finał miód?
To jest finał!
No to wygrałem. Bo ty nie umiesz. Piu, piu. Ta gra jest taka banalna, ten miodek. To co ty tu robisz?
Kurde.
Gości spadł. Ty, a, to jest finał, okej. I jak tam na tym drugim piętrze?
<laughs>
Nie! Tu mi się już powoli bloczki kończą. Oj! Dobra, spokojnie.
Ej, widziałeś to?
Żyjemy we dwóch. Oj, to będzie długi finał.
Wierzę. Dobra, ja już dedam. Obiecuję.
Idę do ciebie.
Jestem na trzecim. <laughs> Jeszcze.
Nie! Ale gdybym to zrobił! Dobra, widzowie, ostatnie piętro, co jest?
Finał. Nie! Nie! Nie rób mi tego! Nie! Nie!
Jest! Widzowie!
O to chodzi!
Nie!
O to chodzi! Ale win!
Ej, dobry finał, dobry finał.
Ale win! Widzowie, pięknie, to jeszcze miniaturkę zrobię.
Gratulacje.
A, nie da się. Aha. Nie zdążyłem, widzowie, nawet... A dobra, tak se damy.
Też nie możesz.
No działa.
Możesz jednak.
Dobra.
Myślałem, że nagrywanie jest.
Dobra, widzowie, zagramy sobie taką luźną, taką ostatnią grę.
Jedzie. Jak znowu będą, jak ty mnie oszukałeś i będą znowu te same tryby, to ja cię nie wiem.
No, serio.
Dobra, ja to lubię.
Nie.
Nie lubię.
Tylko nie... A nie, dobra, to jest fajne. Trzeba Bartka wywalić, bo on nie jest botem w tym.
Chyba. Chyba Fantoma.
Nie. Nie, nie. Co, gość?
Dobrze, że się nie widzę.
To ty? Dobra.
A mnie nigdzie nie ma! Wiertarka! Pyk!
Ale damage bije. Dobra.
Czemu tu się nie da używać emotek? Szkoda.
Ej, no właśnie. To...
Bo tak to by wypalał.
Nie! Jezus!
Oj, nie! Dobra, przegram.
Dobra, kiki.
Grałem.
Przegrałeś?
Nie, no. Niestety.
Jezus. Ale wybiłem SpongeBoba, nie?
Nie! Nie!
Ale ty masz człowieka trzy życia! O co ty się boisz? Ile ludzi ma po jednym? Dobra. Ale dobry kij był chyba. Dobra, młotek i teraz.
<laughs> Jest.
Nie! Dobra, pierwszy raz to straciłem życie. Przysięgam, obiecuję, obiecuję, że pierwszy raz.
Jest!
Dobra, jest, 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 win, win, win.
Dobra. Ej, ja miałem jakąś pałkę, którą mogłem dziesięć razy użyć.
No. Ta pełka jest fajna. Znaczy...
Czemu jest takie słońce?
Ej, no co jest?
Łatwo, fajnie. I kolejna gra wygrana.
I uwaga, co to będzie, co to...
Dobra,
Jest! Block dash, block dash!
kocham Bogdana. Dobra, teraz trzeba paliona Kuby.
Classic!
No, dobra.
Nie dam się, nie dam się, ale to jest dopiero półfinał, więc se pamiętaj, nie?
Pół! Kurde.
No niestety nie finał, aj, aj, aj.
Ja, ja już myślałam. Ej, kurde, ja, kurde, ja myślałem, że ja cię, a ty mnie.
<laughs>
Co ty robisz? To ty mnie złapałeś! Jakim cudem?
Normalnie, a co? Nie!
Nie!
Nie! Ale misklik!
I to nawet finał nie jest. Dobra, widzowie. Widzimy się jutro. Jutro sobota, aktualizacja oczywiście. Jutro będzie odcinek z yy, tego, tego, jak się to nazywa?
Chwila Braina?
Mm-mm.
dziewięćdziesiąt.
Nie. Yy,
A wiem, że
Plants versus. Brainrot. Dobra, widzowie, widzimy się. Narka.